Jesteśmy w takim miejscu. Odbieramy Yariskę. No i tak ona tutaj wygląda. Taki twardziejszy Yaris. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, jak się go rozbierze. Jakby nie było, że to jakiś taki zwykły, to on jest taki niezwykły. No i tyle. Tam nim pojeździmy. Jeszcze tu coś. O, tyle ma przebiegu. Rozbierzemy, zobaczymy, co to nam z tego tutaj wyjdzie. Jadę po A4. Nie wiem, czy coś tu widać i nie wiem też, czy coś słychać. Z tyłu jest taki jazgot, że przy 90 ledwo słyszę własne myśli. A poza tym z wrażeń jest niesamowicie bezpośredni w prowadzeniu. Jest taki... No jeszcze człowiek nie zacznie skręcać, a on już skręcił, także to jest fantastyczne i układ hamulcowy tutaj pracuje. Naprawdę chyba są niesamowite rezerwy w tym hamulcu. Wyłączyłem start-stop, ponieważ w mieście mnie doprowadzał do białej gorączki, gasnąc co chwilę. No a poza tym to się toczymy tutaj na tych zwężkach i tak naprawdę tyle. No co do tylnych nadkoli, to myślę, że jednak jeśli gdzieś będziemy dokładać masy do tego samochodu, to na pewno tam, bo no naprawdę głowę urywa. Nie wiem, czy to słychać, jak go tam dam bardziej do tyłu, ale jest naprawdę głośno już przy takich 20-30 na godzinę, bardzo wyraźnie to słychać. Może jeszcze tak, w tym momencie jadę 80. Słyszę szum, ale zjadę na ten pas rozdzielający. Jest absurdalnie głośno. O ile przód jest wyciszony całkiem nieźle, o tyle z tyłu to jest kataklizm. Słuchajmy przy przyspieszaniu. O, coś mocno rezonuje gdzieś w okolicach lewych drzwi. To jest takie przyspieszenie z 80, powiedzmy z tych 2500 O granicę 100. To jest taki dziwny dźwięk. Tak sobie to brzęczy, takie 2700, 2600. Zobaczymy, jak rozbierzemy, może coś jest niedokręcone, może jakaś blaszka.